Siemaneczko, jestem leonytns, a dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars i pootwieram się skrzyneczki. Na pierwszy ogień weźmiemy z galerii pucharków. Odbierzemy sobie punkty do, przy okazji punkty do, a niech będzie Colta. I małą skrzyneczkę na start. Monety, Barley, Rosa, nic ciekawego. Teraz idziemy do karnetu zadymiarskiego. Odbieramy sobie dziesięć klejnotów. Dużą, otwieramy sobie dużą, dużą skrzyneczkę, z czego dwa, dobra, nic ciekawego, nic ciekawego. Mała skrzyneczka, punkty, Rosa, Poco. Następna duża skrzyneczka. O, Shelly, Colt, o, idealnie, Colt dostał upgrade. Pieniądze, duża skrzyneczka. sto mon... O, i trzy postacie. Edgar. Zarąbiście. I teraz najważniejsze, Megabox. Czy będzie sześć postaci? sześć! I jaka to będzie postać? Shelly, Edgar, znowu Rosa, Colt, Rico. Rico, zarąbiście, dostaliśmy Rico. Mhm. I co mamy do upgrade'u? Colta możemy zupgrade'ować. A już to zrobię. Dobra. Te możemy też upgrade'ować. Mamy nową postać Rico. I teraz o, jest Skewer sklepiem. Rzadki zadymiarz, bardzo rzadki zadymiarz. P S G Shelly. Mhm. Nita Ko Koral. Ultimate Ultra Wiertnicza Jessie. Kolorowy Barley. Senowy Poco, Amber Della Vega. Mhm. Czyli opening fajny był, wypadł mi Rico. Nie mam kupionego karnetu niestety. Mogę zaaktywować, ale aktywuję go w następnym sezonie, jak sobie kupię klejnoty. Na ile jest potrzebne? sto siedemdziesiąt pięć klejnotów. sto siedemdziesiąt pięć.
O, no, to bym mógł kupić. Bym miał pakiet zadymiarki. Ale to już w następnym sezonie. No.
The Gold Arm Gang says hi.
Bell. Strzelec. No ładno, to zagramy sobie jedną rundkę lub dwie. A zagramy sobie wielki gra. Ulepszyłem kolce, tak, ulepszyłem, ma moc piątą. Shelly jest.
Watch out, here I come.
Nie, a ja tu jestem. Jezu, czemu muszą dodać te głupie czaszki? Niepotrzebnie Shelly tu przyszła. Okej. Hmm. Jest mój cel. Dobrze, El Primo, rozwalaj wszystko, żeby nie mogła dzisiaj schować Shelly. Wygramy to. Może jeszcze ta skrzyneczka nam się uda odebrać. I... No prawie nam się udało skrzynkę odebrać. Nawet będzie to mała skrzyneczka. Niestety.
Too pretty for pain.
A wiecie co? Wypróbuję tego Colta. Ten skin do Colta.
Time for trouble.
Mhm, on ma, on ma czarne strzały po prostu. Mhm. No, fajny skin. Skin jest fajny, fajny i... No. Skin jest bardzo fajny. No. No to jak nam się uda, no to otworzymy z e, kolejną skrzynkę. Co ja bym musiał zrobić, żeby to jest skrzynka? No wygrać Coltem. No. Wygrać Coltem w parze. Dostaniemy te parę żetonów i nam i otworzę skrzyneczkę na koniec odcinka.
Watch out, here I come.
Dobra. Gram. Nita, nie próbuj, nie próbuj, Nita. Bo i tak cię kurde pokonam. Dobra. Pokonana. Dobra, ktoś tu wszedł. Ale nie widział, nie widział, nie widział. No ta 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 ta. O Jezus! Ale z... z pieprz... Pieprz... O Jezu mój, jeszcze umarł. Kurwa mać! Nie! O nie, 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 nie! Gin. Gin! Nie pozwolę ci! Zbieraj tego Power Cube'a. Jezu, Nita, nie! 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 No Jezu, Nita mi prawie dobiła. Bym musiał mieć więcej H P. O, każdy Power Cube się też przyda. O nie! Colt! Nie! A ile puchar? Trzy. Tak, mam rangę dwunastą. I dwadzieścia. Tak, i otwieramy ostatnią skrzyneczkę na koniec odcinka. Dwudziesta druga skrzynka i nic nam nie wypadnie. Rosa i Shelly. Dziękuję widzowie. Do następnego odcinka. Bye bye.